Witamy na naszym kanale modlitewnym. Dziś chcemy podzielić się z Wami potężną modlitwą do Ojca Pio, która jest skutecznym sposobem proszenia o Jego wstawiennictwo i pomoc w naszych potrzebach. Odmawiając tę modlitwę z wiarą i oddaniem, będziesz mógł poczuć, jak Ojciec Pio Ci towarzyszy i oferuje swoje wsparcie w najtrudniejszych chwilach. Zapraszamy do polubienia tego filmu i subskrybowania kanału, aby otrzymywać więcej modlitw i treści wzmacniających Twoją wiarę. Cudowna modlitwa do Ojca Pio. Umiłowany Ojcze Pio, święty stygmatów i wierny sługo Boży, stawiam się przed Tobą z pokorą i ufnością. Ty, który nosiłeś na swoim ciele znaki męki Chrystusa, zrozum cierpienie i potrzeby tych, którzy zwracają się do Ciebie. Drogi Ojcze Pio, wysłuchaj mojego błagania i pomóż mi w potrzebie. Ty, który spędzałeś długie godziny na modlitwie i poświęciłeś swoje życie służbie innym, wstawiaj się za mną przed tronem Najwyższego. Znasz udrękę, która dręczy moje serce i ciężary, które ciążą na moich ramionach. Patrzę na moją sytuację ze współczuciem i pomaga mi znaleźć ulgę i nadzieję. Najświętsze serce Jezusa, ufam Tobie. Ojcze Pio, prowadź mnie swoim światłem i umacniaj moją wiarę. Zainspiruj mnie do przyjęcia woli Bożej i kroczenia drogą nadziei i miłości. Niech za Twoim wstawiennictwem otrzymam błogosławieństwa, których tak potrzebuję. Maryjo, Matko łaski i miłosierdzia, wstawiaj się za mną teraz i w godzinę mojej śmierci. Ojcze Pio, naucz mnie stawić czoła trudnościom z cierpliwością i pogodą ducha, ufając doskonałemu planowi Boga dla mojego życia. Panie, wzmocnij moją wiarę w chwilach rozpaczy. Nie pozwól, aby strach i wątpliwości zawładnęły mną. Przypomnij mi, Ojcze Pio, że Bóg zawsze zwraca uwagę na nasze potrzeby i że Jego miłość wspiera nas w każdej sytuacji. Duchu Święty, oświeć moje serce i umysł. Ojcze Pio, pomóż mi modlić się szczerze i całkowicie poddać się woli Bożej. Niech rozpoznam, że nawet jeśli nie rozumiem, On zawsze działa dla mojego dobra. Boże mój, ufam Twojemu miłosierdziu. Proszę, drogi Ojcze Pio, abyś wstawiał się nie tylko za mną, ale także za moimi bliskimi. Niech w naszych domach zapanuje pokój, zdrowie i jedność, abyśmy razem wzrastali w wierze i miłości. Ojcze Pio, który byłeś światłem nadziei dla tak wielu, oświeć moje życie swoją obecnością. Pomóż mi odczuwać w każdej chwili bliskość Boga i wielbić Twoją nieskończoną dobroć. Niech moje świadectwo życia będzie wyrazem wdzięczności za otrzymane łaski. Niech za Twoim wstawiennictwem stanie się cud, którego tak bardzo potrzebuję, jeśli będzie to na chwałę Bożą i dla dobra mojej duszy. Ojcze Pio, ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Towarzysz mi i prowadź mnie na mojej drodze wiary, abym w końcu mógł chwalić Boga przez całą wieczność. Amen.
Powtórz tę modlitwę teraz z wiarą. Umiłowany Ojcze Pio, święty stygmatów i wierny sługo Boży, stawiam się przed Tobą z pokorą i ufnością. Ty, który nosiłeś na swoim ciele znaki męki Chrystusa, zrozum cierpienie i potrzeby tych, którzy zwracają się do Ciebie. Drogi Ojcze Pio, wysłuchaj mojego błagania i pomóż mi w potrzebie. Ty, który spędzałeś długie godziny na modlitwie i poświęciłeś swoje życie służbie innym, wstawiaj się za mną przed tronem Najwyższego. Znasz udrękę, która dręczy moje serce i ciężary, które ciążą na moich ramionach. Patrz na moją sytuację ze współczuciem i pomaga mi znaleźć ulgę i nadzieję. Najświętsze serce Jezusa, ufam Tobie. Ojcze Pio, prowadź mnie swoim światłem i umacniaj moją wiarę. Zainspiruj mnie do przyjęcia woli Bożej i kroczenia drogą nadziei i miłości. Niech za Twoim wstawiennictwem otrzymam błogosławieństwa, których tak potrzebuję. Maryjo, Matko Łaski i Miłosierdzia, wstawiaj się za mną teraz i w godzinę mojej śmierci. Ojcze Pio, naucz mnie stawić czoła trudnościom z cierpliwością i pogodą ducha, ufając doskonałemu planowi Boga dla mojego życia. Panie, wzmocnij moją wiarę w chwilach rozpaczy. Nie pozwól, aby strach i wątpliwości zawładnęły mną. Przypomnij mi, Ojcze Pio, że Bóg zawsze zwraca uwagę na nasze potrzeby i że Jego miłość wspiera nas w każdej sytuacji. Duchu Święty, oświeć moje serce i umysł. Ojcze Pio, pomóż mi modlić się szczerze i całkowicie poddać się woli Bożej. Niech rozpoznam, że nawet jeśli nie rozumiem, On zawsze działa dla mojego dobra. Boże mój, ufam Twojemu miłosierdziu. Proszę, drogi Ojcze Pio, abyś wstawiał się nie tylko za mną, ale także za moimi bliskimi. Niech w naszych domach zapanuje pokój, zdrowie i jedność, abyśmy razem wzrastali w wierze i miłości. Ojcze Pio, który byłeś światłem nadziei dla tak wielu, oświeć moje życie swoją obecnością. Pomóż mi odczuwać w każdej chwili bliskość Boga i wielbić Twoją nieskończoną dobroć. Niech moje świadectwo życia będzie wyrazem wdzięczności za otrzymane łaski. Niech za Twoim wstawiennictwem stanie się cud, którego tak bardzo potrzebuję, jeśli będzie to na chwałę Bożą i dla dobra mojej duszy. Ojcze Pio, ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Towarzysz mi i prowadź mnie na mojej drodze wiary, abym w końcu mógł chwalić Boga przez całą wieczność. Amen. Witamy na naszym kanale modlitewnym. Dziś chcemy podzielić się z Wami potężną modlitwą do Ojca Pio, która jest skutecznym sposobem proszenia o Jego wstawiennictwo i pomoc w naszych potrzebach. Odmawiając tę modlitwę z wiarą i oddaniem, będziesz mógł poczuć, jak Ojciec Pio Ci towarzyszy i oferuje swoje wsparcie w najtrudniejszych chwilach. Zapraszamy do polubienia tego filmu i subskrybowania kanału, aby otrzymywać więcej modlitw i treści wzmacniających Twoją wiarę.
Cudowna modlitwa do Ojca Pio. Umiłowany Ojcze Pio, święty stygmatów i wierny sługo Boży, stawiam się przed Tobą z pokorą i ufnością. Ty, który nosiłeś na swoim ciele znaki męki Chrystusa, zrozum cierpienie i potrzeby tych, którzy zwracają się do Ciebie. Drogi Ojcze Pio, wysłuchaj mojego błagania i pomóż mi w potrzebie. Ty, który spędzałeś długie godziny na modlitwie i poświęciłeś swoje życie służbie innym, wstawiaj się za mną przed tronem Najwyższego. Znasz udrękę, która dręczy moje serce i ciężary, które ciążą na moich ramionach. Patrz na moją sytuację ze współczuciem i pomaga mi znaleźć ulgę i nadzieję. Najświętsze serce Jezusa, ufam Tobie. Ojcze Pio, prowadź mnie swoim światłem i umacniaj moją wiarę. Zainspiruj mnie do przyjęcia woli Bożej i kroczenia drogą nadziei i miłości. Niech za Twoim wstawiennictwem otrzymam błogosławieństwa, których tak potrzebuję. Maryjo, Matko łaski i miłosierdzia, wstawiaj się za mną teraz i w godzinę mojej śmierci. Ojcze Pio, naucz mnie stawić czoła trudnościom z cierpliwością i pogodą ducha, ufając doskonałemu planowi Boga dla mojego życia. Panie, wzmocnij moją wiarę w chwilach rozpaczy. Nie pozwól, aby strach i wątpliwości zawładnęły mną. Przypomnij mi, Ojcze Pio, że Bóg zawsze zwraca uwagę na nasze potrzeby i że Jego miłość wspiera nas w każdej sytuacji. Duchu Święty, oświeć moje serce i umysł. Ojcze Pio, pomóż mi modlić się szczerze i całkowicie poddać się woli Bożej. Niech rozpoznam, że nawet jeśli nie rozumiem, On zawsze działa dla mojego dobra. Boże mój, ufam Twojemu miłosierdziu. Proszę, drogi Ojcze Pio, abyś wstawiał się nie tylko za mną, ale także za moimi bliskimi. Niech w naszych domach zapanuje pokój, zdrowie i jedność, abyśmy razem wzrastali w wierze i miłości. Ojcze Pio, który byłeś światłem nadziei dla tak wielu, oświeć moje życie swoją obecnością. Pomóż mi odczuwać w każdej chwili bliskość Boga i wielbić Twoją nieskończoną dobroć. Niech moje świadectwo życia będzie wyrazem wdzięczności za otrzymane łaski. Niech za Twoim wstawiennictwem stanie się cud, którego tak bardzo potrzebuję, jeśli będzie to na chwałę Bożą i dla dobra mojej duszy. Ojcze Pio, ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Towarzysz mi i prowadź mnie na mojej drodze wiary, abym w końcu mógł chwalić Boga przez całą wieczność. Amen.